Witajcie w świecie Toca Life World. Ja mam na imię Iza i zabiorę Was dzisiaj w cudowną przygodę. Dziś tak ważny dzień przed nami. Festiwal Food Truck, który będę musiała przygotować. Muszę pomóc mojej babci na stoisku z donatami. Jak myślicie, czy ten dzień przebiegnie świetnie? Cześć, jesteśmy! Hej! Cieszę się, że w końcu Was widzę. Bardzo martwię się dzisiejszym dniem. Czy wszystko nam się uda? Jesteście przygotowani? Oczywiście bojowe nastawienie do pracy. Festiwal Food Truck to najważniejsze wydarzenie w naszym miasteczku. Tak, tak, tak. Nie mogę się doczekać tych wszystkich pyszności. Jesteście gotowi? Mam nadzieję, że wszystko dobrze pamiętam, że nie zapomniałam żadnych przepisów. Mała, nie martw się, razem damy radę. Okej, jesteśmy na miejscu, ale tu kompletnie nic nie jest przygotowane. Ach, jest jeszcze pełno gości. Nie będziemy mogli wszystkiego ogarnąć. Spokojnie, mamy jeszcze sporo czasu. Leć do babci, bo coś mi się wydaje, że jest smutna. Hej babciu, co się stało? Dlaczego masz taką smutną minę? Ech, kochana wnusiu, martwię się, czy wszystko pójdzie dobrze. Coś dzisiaj ta receptura nie chciała mi wyjść i moje donaty nie urosły tak, jak powinny. Nie martw się, babciu, na pewno wszyscy goście będą zadowoleni. To twoje stanowisko będzie najważniejszym stanowiskiem na festiwalu Food Truck. Och, cieszę się, że tak mnie wspierasz. Zawsze będę cię wspierać, tak samo jak ty wspierasz mnie, a twoje donaty są najpyszniejsze w całym miasteczku. Hej John, widzę, że twoja pizza jest już przygotowana. Jak myślisz, goście będą zadowoleni? Z pewnością, moja pizza jest najlepsza. Zobacz, jaką sprawiłem sobie czapkę specjalnie na dzisiejszy festiwal. Wow, wyglądasz naprawdę świetnie. Okej, ja sprawdzę jeszcze tutaj sprzęt audio. Mm, wydaje mi się, że wszystko gra. Muszę tylko jeszcze sprawdzić z tyłu głośniki. Okej, muzyka rozbrzmiewa na całe miasteczko. Trzeba tutaj tylko trochę posprzątać i możemy zapraszać gości. Ach, boję się, czy wszystko się uda. Czy te moje kochane dzieciaki sobie poradzą z organizacją tak wielkiego wydarzenia.
Ach, ta babcia zawsze martwi się na zapas. O, i zapomniała okularów. Babciu, nie zapomniałaś czegoś? Ach, wnusiu, jestem dzisiaj zakręcona od samego rana. Dobra, wszyscy już sobie poszli. Czas na sprzątanie. Musimy posprzątać te resztki jedzenia. Na szczęście mamy dużo śmietników. Damy radę, tak żeby wszyscy goście przyszli i byli zadowoleni. Okej, jeszcze to. Wszystko wyrzucamy. Ile śmieci leży jeszcze na ziemi? O nie, tutaj też jest bałagan. Dobra, to ja to wezmę i wrzucę to wszystko do śmietnika. Myślę, że to będzie tu, a to tutaj. Jak tam ci idzie? Całkiem nieźle, już prawie wszystko gotowe. Och, teraz chyba mnie zaczęła zjadać trema. Dobra, tak więc ja wybrałam się po kilka rzeczy, których brakuje na moim festiwalu. Poszukamy czegoś do ozdoby. Hmm, jak myślicie, czy znajdziemy tutaj coś odpowiedniego? Hmm, tutaj mamy ozdoby świąteczne, to nie. Hmm, co by się tutaj nam przydało? Znowu świąteczne, znowu świąteczne. No nie, gdzie są nasze festiwalowe dodatki? Ach, trudno, nie mam pojęcia, gdzie to wszystko jest. Biorę ten karton i lecę na festiwal, bo zaraz zaczną schodzić się goście. Ej, a co to za karton? Co ty tutaj przytargałaś? Miałaś jechać na ostatnie zakupy. Nic nie mogłam znaleźć. Sama sprawdź, co jest w środku. Ja już jestem zdenerwowana. No dobra, zobaczmy, co ty tutaj przytachałaś. Trochę się martwię. Piłka? Hmm, no cóż, może ktoś z gości festiwalu będzie chciał pograć ze mną w koszykówkę. No nie, bujasz w obłokach, dziewczyno! To festiwal jedzenia! Tu powinno być pełno balonów, wielka feta. Coś ty narobiła. Ej, co wy się tutaj znowu kłócicie? Co to za karton? No wyobraź sobie, że nasza wielka przewodniczka festiwalowa przytargała go tutaj ze sobą i myśli, że coś się tutaj nada na festiwal. Dobra, ej, a wiesz co tam jest? Sprawdźmy, może akurat coś się przyda. No, chociaż ktoś patrzy na to wszystko optymistycznie. No dobra, sprawdźmy, co my tutaj mamy. Kwiatka. No i zobacz, już jakiś gość sobie go wziął. Bardzo mu się podoba. Co mamy tutaj jeszcze? <laughs> Można się schłodzić mgiełką, jak będzie komuś za gorąco. No i mamy kolejnego kwiatka, którego możemy postawić na stolik. Eee, żelazko to się chyba jednak nie przyda, ale szklaneczka do napojów, czemu nie? Zobaczcie, i kolejny piękny kwiatek. Wsadziłam go właśnie do tej szklaneczki, trzeba tylko wypełnić go wodą.
O, tutaj kolejny wazonik. Też postawię go tutaj na stoliku. Eee, no to się chyba nie przyda. Chyba że ktoś będzie tak znudzony, że będzie chciał poczytać sobie książki. No to w sumie czemu nie? O, a tutaj świeczka na jakąś romantyczną okazję. Romantyczna randka przy pizzy. Czemu nie? Niech ta świeczka stanie tutaj. A następna może na tym stoliku. No i wygląda to całkiem nieźle. Nożyczki się przydadzą, no a karton do śmietnika. No i co? Wcale nie było tak źle. Wpadłam na świetny pomysł. Piłeczkę zapakowałam jako prezent. Będzie dla kogoś, kto wygra, zje największą ilość burgerów na czas. Wow, nawet nie wiedziałam, że masz w zanadrzu takie konkursy. Uwaga, chyba zaraz zaczną schodzić się goście. Babciu, uśmiechnij się. Może ja sprawdzę te donaty. Chyba faktycznie coś babci nie wyszło. No co ty wygadujesz? Nasze donaty są najpyszniejsze na całym świecie. No co wy się znowu kłócicie? Was już naprawdę nie można słuchać. No jak to co? Słyszałaś? Zjadł donata i powiedział, że jest niedobry. To może ja go sprawdzę? Mm, chyba jednak faktycznie jest coś nie tak. No co wy gadacie? O nie, macie rację. Totalna klapa. One są gumowe. Fuj. Wszystko słyszałam, dzieciaki. Mówiłam, że coś poszło nie tak. Trzeba zamknąć moje stanowisko na czas festiwalu. Ja się już do niczego nie nadaję. O nie, ale klapa! To może ja pójdę sprawdzić, czy chociaż pizza się udała. Ej, Johnny, mogę posmakować kawałek pizzy, bo zjadłem właśnie donata babci i... I co? I co? I co? Przecież te donaty są pyszne. Ja zawsze idę po jednego na deser. Uff, lepiej nie próbuj. No dobra, to sprawdź moją pizzę. Właśnie przed chwilą wyciągnąłem kolejne kawałki z pieca. Chętnie posmakuję. Mmm, niam, niam, niam. Twoja pizza jest najlepsza na świecie. Będę kierował tutaj wszystkich gości. Super, ekstra, ekstra. O nie, zbiera się coraz więcej ludzi. Oni idą w stronę naszych donatów. Dzień dobry, chciałabym jedno ciasteczko. Czy mogę zapłacić kartą?
Yy, wie pani co? Yy, jest awaria terminala. Niestety chwilowo nie mogę pani nic sprzedać. Babciu, co ty wygadujesz? Przecież nie wiemy, czy wszystkie produkty się nie udały. Nie udały? To co, macie niedobre rzeczy w sprzedaży? Nie, spokojnie. Wie pani co, babcia się strasznie stresowała dzisiejszym dniem i niestety nie wyszły jej donaty. Ale może ja zaproponuję pani babeczkę. Tak, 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 uwielbiam babeczki. Poproszę jedną. Bardzo proszę, mam nadzieję, że będzie pani smakowało. To są najpyszniejsze babeczki pod słońcem. Widzisz, babciu, mówiłam, że nie jest tak źle. Po prostu musimy wycofać ze dzisiejszej sprzedaży wszystkie donaty. Dzień dobry, a ja poproszę kawałek pizzy. Robi się gorąca z pieca z ciągnącym serem. Super! Czy ja tu znajdę coś dla siebie? Hmm, frytki i burgery. Hej, wyglądamy całkiem podobnie. <laughs> Właśnie zaczęłam się śmiać, jak cię zobaczyłam. <laughs> Poproszę zestaw frytki i burger. Bardzo proszę, robi się. Burger dla pani, frytki, no i za wszystko zapłaci pani dwanaście złotych. Wow, ale ekstra ceny festiwalowe. Hej, jak ci się podoba festiwal? Słyszałeś historię z donatami babci? Słyszałem. Na szczęście tylko one się nie udały. Mam nadzieję, że mimo to będzie miała dobry utarg. U mnie dzisiaj pustki. O nie, no co ty, dlaczego? Nie wiem, chyba nikogo nie interesuje moja kuchnia orientalna. Może powinienem zmienić coś w przepisie? Ej, no co ty? Zaraz zrobię super konkurs i zareklamuję twoją budkę. Ekstra! Ale zanim to zrobię, przekąszę sobie sushi, czyli moje ulubione danie. Mmm, pyszności. Dzięki. Mmm, teraz mogę lecieć dalej. Cieszę się, że ci smakowało. Muszę dołożyć jeszcze teraz dla gości, jak ktokolwiek przyjdzie, żeby zestaw już był gotowy. Dzień dobry Państwu, witamy na naszym festiwalu. Chciałabym Państwa serdecznie zaprosić na podróż po wszystkich kuchniach świata. W naszym dzisiejszym menu mamy Państwu do zaproponowania kuchnię tradycyjną, czyli fish and chips, rybka i frytki. Mamy Państwu do zaproponowania również pizzę, kuchnię orientalną, sushi, a na deser przepyszne donaty. Oczywiście jak ktoś z Was lubi, to są jeszcze na końcu makarony, ale mam dla Was bardzo ważny komunikat. Na kuchnię orientalną specjalnie dla Was wszystkich pięćdziesiąt procent taniej. Wow, super, ekstra! Widzę, że mój komunikat o rabacie się Państwu spodobał. Na pewno będzie Państwu smakowało. Serdecznie polecam.
Ale proszę pani, gdzie jest pan, który tutaj sprzedaje? No, gdzie on teraz polazł? Ej, co ty robisz? Zobacz, co się dzieje przed twoim lokalem. <gasps> Jak ty to zrobiłaś? Tam jest kolejka ludzi. Mój marketing działa. Mówiłam, żebyś mi zaufał. Dzień dobry, przepraszam, już jestem, już wszystkich państwa obsługuję. Proszę bardzo, zestaw z tabasco czy łagodny? Dla mnie musi być najostrzejszy na świecie. Ja pokonam wszystkie dania. Ekstra, dołożymy dodatkowego sosu i na pewno będzie smakowało. Bardzo proszę. Mmm, ekstra, dzięki, wrócę po więcej. A dla mnie najłagodniejszy jaki jest, poproszę. Robi się, bardzo proszę. Dla pani bez sosu. Eee, ups, to jednak było ostre. Bardzo mi przykro, przepraszam. Ja już tam więcej nie pójdę. Moje kubki smakowe zostały spalone. Czy dla mnie mógłby pan znaleźć coś naprawdę bardzo łagodnego? Och, już się martwię, czy moje zestawy nie są dla ostre za wszystkich. Proszę, tutaj nie ma sosu. <gasps> Ups, co się tutaj stało? Czy ja wszędzie dodałem sosu? Proszę się nie martwić, nam na pewno będzie smakowało. Mmm, pychota. Mniam, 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 lepszego nie jadłam. Uff, już myślałem, że nic kompletnie się nie uda. Muszę narobić nowe dania, zostały mi tylko dwa. Festiwal trwa w najlepsze. Mam nadzieję, że odwiedzi nas jeszcze mnóstwo gości. Ciąg dalszy tej historii, czy wszystko się uda, zobaczycie w kolejnym odcinku. Pa, pa!